Panie prezesie, czy to przypadek, że spór o podatek liniowy u nas pojawia się zawsze w okolicach wyborów?
Z całą pewnością nie jest to przypadek. Kwestia podatku liniowego jest taką trochę dyskusją akademicką, dlatego że właściwie w Polsce podatek liniowy częściowo już istnieje. Nawet powiedziałbym, że istnieje w bardzo dużym stopniu. Chociażby jeśli popatrzymy na podatek od osób prawnych. Tak? Mamy jedną stawkę 19% i bez względu na to, jaki poziom dochodów firma osiąga, to płaci tą samą stawkę podatkową. W przypadku podatku dochodowego od osób fizycznych, no to też mamy sytuację taką, gdzie ogromna większość społeczeństwa płaci właściwie jedną najniższą stawkę podatkową, a tylko tych kilka procent zarabiających najlepiej płaci stawkę wyższą. W związku z tym dyskusja, moim zdaniem, jeśli zostaje wywołana, to po to, żeby pokazać właśnie tych najwyżej zarabiających, którzy powinni w większym stopniu finansować potrzeby tych najuboższych i powinni w ramach jakiejś sprawiedliwości społecznej powinni ponosić wyższe koszta, no po prostu dobrze im się powodzi. I to jest z całą pewnością jakiś element takiego populizmu, który ma przysporzyć głosów właśnie tych osób mniej zamożnych. No i epatuje się ich też tym, że no, wprowadzenie takiej jednej stawki podatku dochodowego spowoduje obniżenie dochodów, znaczy obniżenie kosztów dla przeciętnego gospodarstwa domowego, no bo jeżeli ta stawka ma wynosić 15%, miała kiedyś wynosić 15%, no to przecież jest to mniej niż 19%. Tylko że nie mówi się w tym momencie wyborcom, że państwo w miejsce utraconych w ten sposób dochodów z podatku dochodowego od osób fizycznych będzie musiało te dochody znaleźć w innych źródłach. I de facto podatnicy i tak za to zapłacą, tylko w innym miejscu.
Bo przecież zgodnie z wszystkimi jakby zasadami, prawem Parkinsona i tak dalej, wiemy, że administracja no raczej nie ma tendencji do tego, żeby się kurczyć, a raczej sama sobie będzie dostarczać następnych zadań, a zatem trudno oczekiwać, żeby się sama zredukowała, więc jej potrzeby raczej nie będą maleć, tylko będą rosnąć. Czyli rozsądny ustawodawca powinien policzyć, co bardziej się opłaca w długim okresie i raczej wytłumaczyć społeczeństwu, dlaczego jedni płacą stawkę taką, drudzy płacą stawkę taką, co z tego ma przeciętny obywatel i dlaczego nie warto na przykład podnosić tym najlepiej zarabiającym stawki podatkowej powyżej pewnego poziomu, bo oni po prostu wyemigrują ze swoimi dochodami całkowicie legalnie, zgodnie z obowiązującymi chociażby w Unii Europejskiej przepisami i przestaną w ogóle dostarczać dochodów do budżetu państwa.
A czy ma sens wprowadzanie takiego podziału, że z podatkiem liniowym to jednak bardziej są kojarzeni liberałowie, a z podatkiem progresywnym zwolennicy państwa socjalnego, opiekuńczego?
No rzeczywiście taka linia podziału wydaje się pojawiać, aczkolwiek jak prześledzimy dyskusję, która miała miejsce, jeśli w ogóle tu można mówić o dyskusji, bo to raczej jest taka trochę propagandowa rozmowa na temat podatków, często bez głębszej analizy, to zauważymy, że te podziały się zacierają. W miarę tego, jak zbliżają się wybory, to okazuje się, że nawet zwolennicy teorii lewicowych w pewnym momencie powiedzą, że jednak ten podatek liniowy to on jest bardzo potrzebny i trzeba go wprowadzić. Oczywiście pod pewnymi warunkami. Później nie wiemy, o tym, jakie to są warunki, to się dowiemy, jak już zagłosujemy na konkretnego polityka.
Ale jeśli jest tak, że faktycznie w Polsce mamy podatek liniowy, no to może trzeba go znieść. Czy to by coś dało?
Myślę, że w tej chwili mamy zupełnie niezły system podatkowy, bo proszę zauważyć, że obciążenie podatkiem bezpośrednim przedsiębiorstw nie jest bardzo wysokie. Te 19% w porównaniu z innymi krajami europejskimi jest taką dość rozsądną stawką. Myślę, że większym problemem są pozostałe składniki obciążające dochód przedsiębiorcy, czyli różnego rodzaju składki na ubezpieczenie społeczne, prawda, emerytalne i tak dalej, podatki pośrednie różnego rodzaju. I tutaj bym raczej upatrywał takiego pola do optymalizacji i do jakiejś rozsądnej reformy, a mniej skupiałbym się na tym podatku dochodowym w tym podstawowym. On w tej chwili nie działa jakoś szczególnie hamująco na rozwój nowych przedsiębiorstw. Raczej wydaje się, że jest akceptowalny przy takiej strukturze gospodarki, z jaką mamy do czynienia. Także manipulowanie przy podatkach powinno być ostatecznością, bo liczy się stabilność systemu również. I ludzie są w stanie zaakceptować nawet stosunkowo wysokie stawki podatkowe, jeżeli one są stabilne, jeżeli widzą w tym sens, jeżeli w zamian za to otrzymują jakiś poziom bezpieczeństwa społecznego, ochrony socjalnej, jeżeli widzą, że ich pieniądze są w rozsądny, racjonalny sposób wydatkowane. Przecież kraje, tak zwane społeczeństwa dobrobytu, tak, czy kraje, które kojarzone są z wysokim poziomem dobrobytu, przecież często kojarzone są także z wysokimi podatkami, tak jak kraje skandynawskie chociażby, ale tam społeczeństwo godzi się na stosunkowo wysoki poziom opodatkowania, ponieważ w zamian za to otrzymuje określone świadczenia, które najwyraźniej są na właściwym poziomie i są akceptowalne. Także myślę, że przede wszystkim to trzeba z podatkami postępować ostrożnie, rozważnie i raczej działać na rzecz stabilnego systemu w długim okresie.
No to jeżeli nasz podatek progresywny ma kształt w rzeczywistości podatku liniowego, to może w ogóle nie ma sensu rozkręcać tej dyskusji. Czy zmiana tego podatku odbiłaby się jakoś na naszym budżecie?
Zmiany podatków zawsze odbijają się na budżecie. Tutaj trzeba mieć tego świadomość, że już nawet podjęcie dyskusji nad podatkami zaczyna mieć wpływ na gospodarkę, bo ludzie zaczynają z obawy przed no, na przykład wzrostem opodatkowania, zaczynają uciekać w szarą strefę chociażby. Już właśnie jakieś nierozsądne wypowiedzi na temat zmiany stóp procentowych, na temat zmiany wysokości stawek opodatkowania mogą spowodować zawahania na giełdzie, mogą powodować no, wstrzymanie się niektórych inwestorów z decyzjami. Także ta tematyka siłą rzeczy zawsze jakieś efekty powoduje. Jeśli chodzi o samą stawkę podatku dochodowego, no ja w tej chwili nie podejmę się, żeby tutaj z panami ustalić, jaka powinna być optymalna dla Polaków. Oczywiście każdy z nas chciałby płacić jak najmniej podatku, ale w zamian za to dostawać jak najlepsze usługi od państwa. Chciałby, żeby, prawda, policja ścigała przestępców i ścigała ich skutecznie, żeby ochrona zdrowia była jak najlepsza, prawda, żeby aparat sprawiedliwości działał znakomicie i szybko. Ale tego nie osiągniemy, jeśli państwo nie będzie miało jednak zapewnionego jakiegoś minimalnego, rozsądnego poziomu dochodów. Niektórych działów zapewniających bezpieczeństwo państwa nie da się sprywatyzować i raczej nie powinno się w tym kierunku podążać. Czyli musimy zgodzić się na to, że podatki będziemy płacić.